Cześć, tu Lisi Lis. Dzisiaj będziemy szykować pietruszkę. Ja już po śniadaniu zjadłem kiełbaskę, kawka, ogolony. Mamy dziwną sytuację, bo w dzień jest plus 20, a w nocy minus 2. Przymrozek. Chyba jeszcze się wstrzymam z wjechaniem z kopaczką, bo pewnie w tych rejonach łąkowych jest gleba skała. Kombajn, jak widzicie, tutaj był. Próbowałem wczoraj wjechać na pole, ale niestety go utopiłem. Więc będziemy kopać nowym nabytkiem. Zobaczcie, jaka perełeczka. Rocznik 86. Dwie taśmy metalowe. Ogniwa są tylko do wymiany w tej perełeczce. Tu widzę, ktoś już wymieniał kilka. Trzeba wyrzucić pewnie będzie wszystkie. No w tej taśmie drugiej, nie, też widzę, też są trochę powycierane. Przymrozek pomału schodzi, kombajn utopiony na polu. Można działać. No co mogę powiedzieć? Kombajn utopiony. Teraz będzie stał do maja. A szczęście jest kopaczkę. Dobra, wałek i można kopać.
Dobra, nawet dobrze się kopie przy przymrozku. Tu mamy jeszcze ze wczoraj pietruszkę, kopaczka odczepiona, jadę po cięgno, żebym nie zapomniał odczepić. Bo wiecie, już się nie myśli, bo to któryś dzień z kolei, a to ziemniaki, a to pietruszka. Od rana do wieczora. To nie jest lekka praca. Jak ktoś mi będzie pisał, że jestem leniwy, od razu bany. Pod mur, gloczek i pyk. Z hejterami nie ma zabawy. Pod but i na gardło noga. Dobra, lecimy, bo o 16 przyjeżdża klient. Jeszcze ktoś do mnie dzwonił, po ziemniaki pewnie. A tu tylko jest kilka worków, nawet nie poważonych. Trzeba będzie jeszcze z dwa wiaderka pewnie dorzucić. Trzy przejazdy mniej więcej. O, pietruszka. Pietruszka. No taka jak w sklepie, to co ja mogę wam powiedzieć. Piękna. Tylko że drobna jest. W następnym sezonie sieję na jeden rząd tylko. Nie na dwa. <coughs> Nie na dwie sekcje, tylko jedna sekcja. Wracamy do jednej sekcji i rzadko będziemy siać, bo tu jest tak nasiane, że tutaj nie ma plonu jest. Z góry na dół, tutaj od góry się, jak się kopie do dołu, to jest mniej więcej 120 kg pietruszki. <coughs> Masakra. A już nie będę mówił, że tam nie ma nic, bo to już szkoda się denerwować. Nie udała się pietruszka. Pierwszy raz w życiu mi się pietruszka nie udała. Ale dobra, widzę, że ktoś do mnie dzwoni, to pożegnamy się na chwilę.
Kopiemy drugi rząd dzisiaj. Na rzecz czwartą redlinę. <coughs> Jeszcze żeby go nakarmić. Głodny kotek. A czego nie powiedzieliście mi widzowie? Krzysiu, zamiast 1200 zł wydawać na usługę siewu, zasiej sobie siewniczkiem bocianem. Pożycz od znajomego. Znasz go dobrze. Wiesz, jak ten siewniczek się sprawuje. Umiesz go ustawić. A nie bawić się w usługi. Tak. Ale sobie wjechałem. No nic, w miarę jest dobrze wjechane. O takiej to wiadomo, nic już nie odchodzi, to sporo takie pietruszki. Pierwszy rok, jak siałem pietruszkę, też właśnie kilka rzędów zasianych za gęsto, a tam było jeszcze gęściej. Po prostu ich nie sprzedałem, bo się nie dało. <coughs> Inne rzędy, które siałem bardzo rzadko. Plon był super. Kilka metrów i taczka. Sprzedała się ładnie pietruszka. Później kolejny rok. Też bardzo ładna pietruszka. 500 kilo pod szpadel. Ja wiem, praktycznie w jeden dzień mogłem to zrobić. 200 lekko się kopało. Szybciutko. Tutaj jakby kopać, to trzeba by do łąk. 100 kilo. Samo 100 kilo, nie? Masakra. Masakra. Ale jeden pozytyw jest tego, że zaraz będą te rzędy, gdzie się przypchała jedna sekcja. Jest siane bardzo rzadko na jedną i jest praktycznie jedna sekcja na rzędzie. I to z dwóch stron. Więc zaraz będzie ładniejsza, gruba pietruszka, bo tutaj jak kopałem, widzicie, szpadlem. Moment, tu było 200 kilo, tak? Tak samo na dołku. Odkopiemy te gęste rzędy, bo tu też pod górą, tutaj pod górą to już masakra jeszcze gorsza, tam praktycznie w ogóle nie ma. Nie chciała rosnąć ta pietruszka. A już nie wspomnę o pod lasem, o pietruszce.
No nic, no nie. Trzeba się nauczyć tej uprawy. Tylko 2 lata siałem pietruszkę. Ziemniaki, wiadomo, prosem jestem w ziemniakach. Zobaczcie, jaka pryzma, 20 metrów. Ile sprzedałem już ziemniaków, a jeszcze zobaczcie, 20 metrów pryzma, druga też z 10. <coughs> Piwnica była pełna ranomi, ale teraz już jest mało tych ziemniaków. Nawet nikt nie chce tych ranomi za bardzo. Nawet za osadzeniaka nikt się nie pyta ranomi. Pole czeka pod pietruszkę 2025. Talerzówka, glebogryzarka, formowanie redlin i tyle. Co tu więcej? Tu jest fajne pole. Miękkie tak zwane, nie ma podeszwy płużnej. Jak się jedzie Ursusem, to on się po prostu topi na tym polu. Fajna taka pulchna ziemia. Aż może do samej drogi. Tak, do samej drogi mniej więcej. Bardzo fajne pole. Nie ma za dużo drzew, tak jak tutaj, że graby rosną. Nic pod tymi grabami nie ma, bo tam jest beton w maju już. Tak jak samo tutaj przy tych sosnach też nie bardzo. Przecież to nie jest najgorsze pole, tylko trzeba by je doprowadzić. Tam struktura jest trochę zerwana po tej orce lutowej w tamtym roku. No i co więcej? Nie umiem w pietruszkę. No nic. Zbieramy. Zaraz klient przyjeżdża. Tu widzę, że nie najgorsza pietruszka na tym rzędzie jest. Nie mam czasu obcinać, to się bierze tak. I o, proszę bardzo. Urywamy naci. Jest w miarę ok. Jak komuś się nie podoba, że zbieram ręcznie, to niech idzie oglądać agro celebrytów. Co oni tam teraz reklamują? Czopki? Bakter, czopki jakieś? Ciekawa sprawa w sumie. Czopki na to, żeby nie wyjeżdżać za wcześnie w pole z nawozami. Czy z agregatem jakimś? W sumie ciekawa sprawa. Nie wiem, jak uważacie. Dobra, już mi niedużo brakuje. Zostało 6 worków.
Ceny na rynku oczywiście są pozaniżane. Ziemniaki ludzie oddają po 60 groszy. Oczywiście handlarz ich pochwali, jak są ładnie przesortowane, towar najwyższej jakości. A może złotówka. A tymczasem w Biedronce, w Żabce, w Lidlu mamy odpad. Często mamy odpad, szczególnie w Biedronce. Często ludzie rzucają zdjęcia po 4 zł odpad ziemniaczany. Patologia jest na rynku niestety. Przy pietruszce, jak i przy wszystkim. I przy zbożu, i przy kukurydzy, i przy rzepaku. Takie mamy czasy. Jeśli nie zaczniemy sprzedawać tego towaru bezpośrednio, na przykład na stołówkę, restaurację, szpitalu, chociaż szpitale też nie bardzo płacą, to będzie niewesoło. A ja dużo sprzedaję ziemniaków w detalu, tak jak mówiłem w wcześniejszych filmach, po 2 zł. Ziemniak kaliber sadzeniaka Red Sony jest obecnie po złoty 50. Promocja, zapraszam. Esme, jeśli przebiorę i coś mi zostanie, to będzie po trójce, kaliber mniejszy. Tak. Pietruszka, no, nie liczyłem na dużą cenę w hurcie. Na giełdę nie mam czasu jeździć, bo praktycznie całymi dniami coś się robi w gospodarstwie.
Jedyną wadą jest bardzo słaby plon, bo jakby było 40 ton na hektar, to by było zupełnie inna rozmowa. Dubaj. Ten Ursus by był przemalowany na zielono i tu John Deere by były znaczki. John Deere za 200 tysięcy. Przemalowany Ursus, tak. Ogólnie pieniądze szczęścia nie dają. Może jakby mieć, jak to się nazywa, takie coś, ma oczy, trochę włosów, tak, żona, ale taką sympatyczną jak Mruczuś, to może stan psychiki by był lepszy. Bo czy zarobię 50 tysięcy złotych, czy nic nie zarobię z hektara, co to ma za znaczenie, jak psychika w rozsypce. Dobra, załadujemy towar, klient odbierze i kończymy dzień i ja idę odpoczywać, bo to niedziela. Także trzymajcie się do następnego, dziubaski i Lisi Lis, hej.